Siemano, dzisiaj przedstawię wam fajny sposób na zarobek, jeśli jesteście streamerem na YouTubie czy na Twitchu. Generalnie polega on na dodatkowych reklamach. I co mam na myśli, mówiąc dodatkowe reklamy? Wchodzimy sobie na stronę InStreamly, wy znajdziecie ją w opisie pod spodem. Tutaj posiadacie takie coś jak sponsorzy. I sponsorzy was jakby zachęcają do dołączania. I tutaj macie dostępne, dostępni sponsorzy, czyli dostępne obecnie kampanie. Na ten moment ja jest dołączyłem do wszystkich. Wy jak dołączycie do strony, pojawią się tutaj wszyscy nowi sponsorzy i możecie sobie tutaj dołączyć, tak? Ja już sobie dołączyłem i w każdym jakby mm, właśnie sponsoringu w kampanii dostajecie za to jakąś tam wyznaczoną kwotę. W przypadku na przykład tutaj mamy Pepsi Zero, zarobiłem z tego złoty trzydzieści, e, mając na streamie łącznie sto osób. I patrzcie, na przykład powiedzmy, że macie dziesięć osób na streamie i pojawia się ta reklama w ciągu, tutaj macie napisane, stawka dwa razy na, dwa razy na trzy godziny, akurat się pojawia to. No ale przykładowo macie na, na streamie dziesięć osób i akurat wyświetla wam się ta reklama. W tym momencie wy dostajecie z tego, e, dostajecie z tego dwanaście groszy dokładnie. Tak, dostajecie dwanaście groszy. A oprócz tego, dodatkowo, jeśli pojawi wam się na przykład później ta reklama, mając już na przykład stu widzów obecnie na transmisji, dostajecie z tego złoty dwadzieścia. I wszystkie te kwoty wam się sumują i dzięki temu zarabiacie. Jak się to wypłaca? Proste. Tutaj robicie sobie dane swoje i tutaj od osiemdziesięciu złotych macie wypłatę. I to jest mega proste, ja już sobie wypłaciłem z tego plus minus dwieście złotych. Stosuję tego może z pół roku, wiadomo, jest to dodatkowy zarobek, nie patrząc na donaty, czy to dodatkowe jakieś zarobki, jakie tam macie, ale polecam to każdemu streamerowi. Em, tutaj macie również level upy, dzięki którym zdobywacie więcej, większy zarobek. Level upując, im więcej reklam wam się pojawia na ekranie, tym większy dostajecie poziom. Im więcej macie, im większy macie poziom, tym większy macie mnożnik. Ja przykładowo mam dziesiąty level i na przykład ja zrobię złoty dwanaście, no to dodatkowo dostaję jedenaście groszy. Wy na przykład będziecie mieli setny poziom i do tego do zarobicie na przykład dziesięć złotych, dostaniecie za to złotóweczkę. Także tak to wygląda. Moim zdaniem bardzo opłacalna stronka. Link do niej znajdziecie w opisie i zapraszam Was bardzo serdecznie, bo wypłaty są normalnie. Dodatkowo macie tutaj wszystko pisane na stronie, co i jak, macie poradniki dodatkowe i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam Was na Discorda, który link znajdziecie w opisie. Ja postaram się Wam pomóc, jak potrafię. Ja się z Wami żegnam, no i co, cześć!